Z daleka ukazał mi się Pan, miłością wieczną umiłowałem Cię, dlatego tak długo okazywałem Ci łaskę. Księga Jeremiasza, trzydziesty pierwszy rozdział, trzeci werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Godny zaufania Panie, moje losy są w Twoich rękach. Twoje święte ręce są całkowicie zdolne zatroszczyć się o mnie i zadbać o moje potrzeby. Proszę, pomóż mi odpocząć pod Twoją suwerenną opieką, ufając, że Ty robisz to, co najlepsze. Wiem, że bezpiecznie jest powierzać wszystkie co i kiedy mojego życia w Twoje ręce, ponieważ Tobie można całkowicie zaufać. Zdaję sobie sprawę, że będę musiała poddawać się rzeczywistości czasu, dopóki będę po tej stronie nieba. Gdy z ekscytacją czekam na przyszłe wydarzenia, chciałabym przewinąć czas do przodu. Jednak moje pragnienie nie zmienia upływu czasu. Muszę czekać. Gdy cierpię, pragnę ulgi i chcę jej tak szybko, jak to możliwe. Na to jednak też muszę czekać. Panie, Ty żyjesz ponad rządami czasu. Co więcej, Ty jesteś jego Panem. Zawsze, gdy mam problem z czekaniem na coś, muszę zwrócić się do Ciebie z ufną akceptacją, zamiast walczyć z tym, czego nie mogę zmienić. Raduję się świadomością, że Ty, władca czasu, doskonale rozumiesz moje zmagania i kochasz mnie odwieczną miłością. W Twoje łaskawe imię, Jezu. Amen.